Cześć, z tej strony Zdrapkowe Małżeństwo, czyli i Przemek.
Kinga.
Dzisiaj przychodzimy do Was z najnowszą premierą, a dokładnie zdrapką Kocham Zimę. Jest to zdrapeczka za 2 zł. Nieco inna od pozostałych, bo biała. Zazwyczaj te zdrapki są jakieś mocno kolorowe, no w tym przypadku jest to dość taka stonowana kolorystyka, no jak to też przystało na zimę, dużo białego. Zdrapeczka jest za 2 zł. Możemy w niej wygrać sporo, bo 70 tysięcy aż. Stopni wygranych jest 7, od 2 zł, 4, 10, 20, 30, no i już dwie ostatnie, czyli 500 i 70 tysięcy.
Na grubo. Mamy przygotowanych 20, tak?
Tak, 20, 10 jednej kolektory, 10 z drugiej.
Chyba 20 zdrapek. No i mamy jeszcze takie odblaskowe z Lotto dzisiaj pani nam dała, więc bonusiku.
Bonusik.
Także zobaczymy, co będzie dalej. Proszę, zacznij sobie ze swoimi.
Dobrze.
Tylko oczywiście trzeba będzie nas przybliżyć, tylko nie wiem jeszcze na ile, więc połóż, to się dowiemy.
Przybliżyć. Dobra. No to lecimy. Zobaczmy nasze wygrywające liczby. Tylko żeby nie trafić od razu kontrolnej.
To jest takie jak w pensji.
Tak, dokładnie. I mamy tak, piąteczkę do znalezienia i 25. Dziwna ta warstwa ścieralna tak na początek. Dobra, i mamy 7, 6,
No tak już tak schodzimy, to 5. No fajno, to taka.
26, 19, 14 i 24, czyli klasycznie oboczek. Tutaj już było widać pierwszą literkę B. Czy jest jeszcze? Inna jest M, czyli pierwsza zdrapeczka przegrana.
No to zobaczmy, co tutaj będzie. Szukamy 29 i 34. Mamy 28, 33, czyli obok już mamy zaliczone. 22, 35, 24 i 26. Mamy L, S.
Czyli nic ciekawego. Dobra, może tym razem będzie nieco lepiej. To tak. <laughs> Super.
Tak, fajnie, fajnie.
Dobra, szukamy dziewiątki.
Jesteś przekonany, że szukasz dziewiątki?
Tak, wygrywające.
Dziewiątki i jedenastki. A nasze wygrywające to oczywiście zaczynamy oboczek. 12,
Będzie dyszka jak nic. W sensie 10 liczba, a nie, że 10 zł.
19, 14, 8, 13 i co, dyszka? O, 24.
Jest zaskoczenie, nie? Tak z zaskoczenia biorą ludzi. No to cóż. 35 i 22. No to już 70 tysięcy może. To pod 26 tyle było. Aby było miło od razu tak. <clears throat> No ale cóż. Tak dobrze nie ma. I nie ma też żadnej wygranej. Jakby ktoś pytał. Me.
No dobra, może tym razem nie uda mi się kontrolnych na pierwszy rzut.
No jasne. Mhm. No w lewo, w lewo, pani. Ty odróżniasz strony?
Dobra, ja wolę tak już pomalutku wybadać teren. Szukamy znowu 25 i 22. No dobra, oby tu było coś fajnego.
Same fajne rzeczy, mówię ci.
24, super. 33 jeszcze lepiej. I 23. Tutaj 18, 27 i 5.
Mhm.
Znowu me.
No to fajnie. To może teraz sobie sprawdźmy najpierw nasze liczby, a dopiero później sprawdźmy, jakie wygrywały.
To sprawdźmy wydedukować po tych, jakie widać.
17 i 32.
Ja bym powiedział, że między 20 a 17. No to 17 trafiliśmy.
17 to trafiliśmy. LB. No, laba taka wieczna.
Tak. Dobra, może tobie nie przyniosło, ale mi przyniesie. Mam taką nadzieję. 33, 26, 14, 29, 6 i ostatnia 17.
28 i 15.
Mhm. Tak.
5.
Ach, 15 trafiona.
No i znowu, tak.
Hurra!
Tylko dla formalności.
No cóż. Tak to już w życiu bywa. Nie ma co przedłużać. Nie będziemy tutaj wszystkiego. Patrzymy. 31 było 32. 18 było 16. SB. No i tutaj wylatuje, spoko.
No.
Połowa właśnie jest.
No tak, jak ta będzie nietrafiona, to będzie połowa lipa. Dobra, jedynka.
Bo wiesz, bo jedna chce, tak jak było wczoraj w moim kalendarzu adwentowym, jedna załatwiła pół kalendarza.
Dobra, tu nie mamy. Kolejna to 22. 23, Classico, 3 i 35. Czyli tak, połowa.
A jeszcze u mnie. To połowa twoich jest pusta, to teraz połowa moich będzie pusta.
Tak.
Proszę bardzo, szukamy 27, a mamy 29. I na 28. I 26 też nie ma. Nie uwierzyłbyś normalnie, mówię ci.
Szok i niedowierzanie. Jak do tego doszło?
Mówię ci.
Dobra. Trzeba się odkuć. Liczę w ciebie, zdrapeczko.
<laughs> To sobie licz.
Czy się przeliczę?
Tak. Już myślałeś, że to wygrana.
Ta, to trójeczka.
No tak. Fajnie, fajnie. Bo z jednej kolektury to mieliśmy w ogóle ostatnie, jakie pani tylko miała. A z drugiej kolektury w sumie też praktycznie po kolei, także no cóż, tak wyszło. Oboczek, kolejny oboczek, tylko z drugiej strony. I no nie uwierzysz. Takie czyste zero.
Nie wiem, czy już mogę zaufać tobie, zdrapeczko.
Nie masz co ufać.
Dobra, 26 i 33.
Ale żeby tak nic w ogóle nie było, to jest w ogóle tragiczne.
No.
Masakra. Na tyle zdrapek? Liczyłam chociaż na jakiś zwrot.
No to teraz musi być... W sumie 30 nawet nic nam nie da. Nie będzie na plusie.
No cóż. Cóż ci mogę powiedzieć?
No to co? 500.
No bo dlaczego by nie? I nic. Esa. Okej. Zostały mi 3 zdrapki. Tobie też to trzecie.
Mi też.
Okej. Jeszcze 3.
18. 16 niespodziewanie. 11 i 22. 23. 24 i 34.
No to poszaleliśmy dzisiaj.
Bo oni chyba wiedzą, że my nie lubimy zimy.
No i
Taka sugestia dla nas.
że musieliby nam, jakby musielibyśmy kłamać tutaj w tej zdrapce, tak?
Chyba ta.
Ach, no cóż, tak to w życiu bywa. Raz się przegrywa, raz się przegrywa.
No. 9, 32, 19 i 15, 14 i 7, 13 i 8. Wow. Nie spodziewałem się tego.
Przedostatnia. 9 i 31. Ja uwierzyłbyś, mam 32 i 33. Ale nie mam też wygranej. To dopiero heca.
Ostatnia moja zdrapka. Ostatnia szansa na zdobycie czegokolwiek.
Stówka. Czy tam ile to może być? 500. Nie, no dobra, no 3 dyszki.
18.
Słuchaj. 3 dyszki i jest okej. Dobra, zwrot chociaż, no.
Miało być lepiej.
Ojej, super.
No tak, 11 i 13.
Fajnie. 14 i 27.
I nic. Hurra, nic.
No to ładnie.
Podsumowanie jest następujące.
Aż pokażemy tą ilość.
No, 20. Możemy je wrzucić do kosza.
20 zdrapeczek.
I tam właśnie wylądują za chwilę.
Żadna nic nie wygrała.
40 zł. Jesteśmy w plecy. Hurra! Bardzo, bardzo nam się podoba ta zdrapka, aż...
Nic dodać, nic ująć. Chyba jeszcze tak tragicznej premiery nie było. Na
No Jezu, co ty kłamiesz? Na pewno.
tak tragicznej, na taką liczbę zdrapek?
Na pewno była. Na 100%.
Nie wiem. Na 20 zdrapek ani jedna. Nie wiem, mi się nie zdaje i dla mnie to szok i lipa.
Jak wiecie, jak pamiętacie naszą taką premierę, to podlinkujcie. Pokażę mojemu mężowi, że ja się mylę.
Ja nie wierzę, więc zobaczymy.
I
Zakładamy się o zdrapki.
dajcie znać, jak wasze premiery, bo jak widzicie nasza...
Totalna klapa.
No. A tymczasem do usłyszenia, bo jeszcze się usłyszymy przed świętami, to jeszcze Wam złożymy wtedy życzenia.